Siema, siema, zostawcie suba, łapkę i dzwona, a my właśnie wychodzimy ze szkoły. No i ten. No i se nagram vloga. Jest kolega. Tak, no. Nie, no Miki? Nie, ja se nagrywam vloga. S. Nie na żywo, tylko ja to wrzucę na kanał. Głuptasie, nie?
Gadaj, jak się nazywa ta gra?
Dobra, Primitive Brothers, uspokój się, chodź.
Nie no, co ty robisz?
Nie no i to jest vlog normalnie na terenie szkoły. I lol. No. I właśnie mój kolega mnie zatrzymał przed szkołą.
Dzwonię do mamy, spytam się, czy mogę do ciebie.
Dobra, cięcie. To jest mój kolega <laughs> Marcel. To jest mój kolega Marcel. Tak, on jest nieśmiały. Tak. I chcę, żeby go nie nagrywać, więc. Nie i
Nie, ja potem po Marcelu zszedłem, bo
za jakieś 3 miesiące będzie odcinek z kupywania całego karnetu. I po prostu liczę na to, że on będzie miał dużo subów i dużo łapek w górę. Bo jak nie będzie, to się zasmucę.
Pójść do Adama na chwilę?
Nie. Bo tak jak każdy youtuber nagrywający vlogi, żebra ciągle łapy i suby. Ja nie jestem taki, chociaż daj łapkę i suba. Nie?
Się nie obrażam, dobrze, okej.
No i dobra, ja sobie chyba idę do domu, żeby nagrać Bowmastera. Nie, ale czekam jeszcze z kolegą, bo może tam ten tutaj kolega, ten, przywitaj się, Marcel. Ten tutaj kolega może do mnie przyjdzie i będzie ze mną nagrywał odcinek Bowmastera.
Siema!
Nie śmiejcie się z niego w komentarzach, jak będzie słaby, bo on jest początkowy.
Subskrybujcie mój kanał Precel.
No tak, polecam też, ale mój też subskrybujcie, please.
Ja czasami tam teraz akurat nie zaniedbałem mój kanał i niestety nie nagrywam na nim.
Nie? Poczekajcie, cięcie.
Dobra, nagraj od nowa.
No to jednak idę do domu i mój kolega nie może przyjść do mnie, więc ja idę nagrywać Bowmastera, więc nara.
Dobra.